Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Kolejny odcinek Goticzka Trójeczki przed nami. Mamy tutaj jeszcze jakieś zadanko do wykonania, z tego co kojarzę.
Lepiej się nie wtrącaj.
Ruda dla Ugolfa, nie?
Dobrze ci radzę.
Tunelowy, tunelowy bulgot. Hmm.
Jasne, czemu nie?
Hmm. A, bo on mi listę dał w ogóle, no tak. Tylko gdzie ta lista może być?
Żartujesz sobie.
Tylko przestań się obijać.
Hmm. No tutaj żadnej listy nie widzę. Bardziej to chyba myślę, że tutaj coś będzie gdzieś.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Gulasz, woda nordmarska starka. Lista składników: dwadzieścia alkojagód, dwie żuwaczki pełzacza, dwie bryły rudy.
Lepiej się nie wtrącaj.
No żuwaczki pełzacza będą potrzebne w takim razie.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
<clears throat> E, dobra, czyli tego nie zrobimy. Natomiast mamy jakichś orków spod mostu i ważenie wody z Ulgolfem.
Jasne, czemu nie?
Jasne, czemu nie?
Ale jeszcze jedno zadanie było przecież.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Pamiętam, że to miejsce... Ten jeden gościu chciał z nami pójść do miejsca jakiegoś tam wydobycia, czy coś tego typu. Nie pamiętam teraz dokładnie. Weź go teraz znajdź.
Powinien był wiedzieć. Żartujesz sobie?
Mm, on gdzieś był tutaj.
Lepiej.
O!
Chodźmy do obozu poszukiwaczy złóż.
Pójdę przodem. Lepiej się pośpieszmy.
Chodź, chodź.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego
Obóz poszukiwaczy złóż. Właśnie o to mi się rozchodziło.
będzie jeszcze.
Jezu, on takie wywijasy będzie robić teraz?
Może lepiej nie zwalaj tego.
No dobra, to idziemy. I pod tym mostem rzekomo są orkowie, tak? Chociaż z drugiej strony nie wiem, czy tam właśnie... O, jest jelonek. Ale raczej go w ten sposób nie ubiję. No, niestety. Jeśli orkowie są pod mostem, to gdzieś... No tutaj. Bo gdzie indziej? Oho. Mhm.
Te bestie nie zostawią nas w spokoju.
Aha. Jakim cudem ja go nie trafiam?
Żałosna kreaturo.
Naprawdę chciałbym to wiedzieć. No ale już mniejsza z tym. A, okej. Mamy ogry.
Jeszcze jedna cholerna bestia.
Nawet w sumie jednego ogra.
Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
No, jak na razie jeden ogr.
Jesteśmy na miejscu. Patrz, ogień wciąż się pali.
Nikogo tu nie ma.
Czujesz to?
Co?
Pełzacze. Sprawdź w jaskini. Może poszukiwacze złóż jeszcze żyją.
Co z tobą?
Jestem poszukiwaczem złóż, a nie mam nawet kilofa. Dalej, ty się tym zajmij.
Żółtodziób.
Heh. No te. No póki co to widzę, że mamy tutaj... A, ten to się wycofuje. Że mamy tutaj chrząszcze. O! Zabij pełzacza. O, i żuwaczki faktycznie zebrało. Znaczy zebrał. <laughs> Weźmiemy sobie troszkę rudy. Skoro mamy taką okazję. Bo tak jak było wspominane, tam Ugolf chce jeszcze dostać swoją, że tak powiem, działkę. Dobra.
Nareszcie. Bałem się, że już nigdy się stąd nie wydostanę.
Wszystko jest już w porządku.
Tak? Trzeba będzie ciężko pracować, żeby nadrobić stracony czas. No, mam tu coś dla ciebie.
Pięć razy ruda. I super. To już tutaj przeszukiwałem, nie?
Nie ma tu nic więcej.
Tak. A ten nam niczego ciekawego też nie powie. O, ruda.
Nie ma tu nic więcej.
No i dobra. Tu jeszcze mamy żyłę, a to jest żyła żelaza, okej. <clears throat> Okay. dziesięć bryłek, nieźle.
Już po pełzaczach.
Dobrze. Zostanę tutaj i pomogę chłopakom w zdobyciu rudy.
A co ze mną?
Proszę. Ten amulet dobrze mi służył. Teraz należy do ciebie.
Amulet. Co to za amulet, kolego, panie mój kochany? Ochrony przed lodem pewnie. Siła plus pięć, maksymalna siła życiowa. Ja myślę, że to bym mógł założyć. Większa, lepsza obrona. No dobra. Jeden ogr tylko stał na straży. Ciekawe. Możemy też zająć się teraz tymi orkami spod mostu, rzekomo. Niby tam ktoś coś ma być, na to wychodzi. Według tego, co otrzymaliśmy w zadaniu. Ciekaw jednak jestem, czy faktycznie jacyś orkowie tam będą. O, tego się tu nie spodziewałem. No, troszkę się zagalopowałem. Ale ustrzeliłem. Dobra. O, jeszcze jeden jelonek. Ajajaj. Szabloząb. Ale w kinola dostał. Pięknie. No i tu, że faktycznie coś tam jest, no.
Zginiesz!
No chodź, chodź. Pojedynczo sobie powyciągamy przeciwnika.
Zatrzymaj się, Mora!
Troszkę mało życia mam. Ale tamten całe szczęście się wycofał. A, bo ich tam jest... Ich tam jest w ogóle dwóch. O Jezu. Puh. Było blisko. Ostatni ork oczywiście zrobił mi... Zadał mi tyle obrażeń, co praktycznie cały ten oddział. Dobra. Niczego co prawda tutaj ci orkowie nie pilnowali. Tutaj mamy te bizony. No, jeszcze jednego nie przeszukałem sobie. I co jest najlepsze w tym wszystkim? O, jakaś chatka tu jest. A, chociaż ja wiem, co to jest za chatka, okej, nieważne. To jest ta chatka, do której z tym myśliwym się udaliśmy. Dobra, jelonek. O Jezu, skręcił w ostatnim momencie.
Kopalnia jest pusta.
Oszalałeś.
Skoro tak twierdzisz?
Naprawdę? Nie żartujesz?
Tak.
To najlepsze wieści od bardzo, bardzo dawna. A więc naprawdę jesteś niezłym wojownikiem. A ja już straciłem nadzieję. Poczekaj. Mam nadzieję, że to ci się przyda. Jeśli nie, sprzedaj to jakiemuś kowalowi.
dziesięć razy ruda. No, czyli tutaj mamy klimacik takiego Gothica jedynki, że za wszystko dostajemy wypłacone w rudzie. Dobra, Reto nam niczego tutaj nie powie. Możemy iść do Golfa, żeby go poinformować o wybitych orkach.
Ale nadal
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Jeszcze tą runę by się przydało zdobyć.
Tylko przestań się opinać.
Naprawdę myślisz, że...
Tylko gdzie on był, ten Ugolf? Nie pamiętam już za bardzo.
Mimo wszystko.
Pytanie, czy Ingvar jeszcze mi czegoś ciekawego nie powie, ale chyba...
Człowieku, czego chcesz?
O?
Pokaż.
Nie, raczej nie. Dobra. O, dziwny grzyb. Daj. Tam kolejny. Daj. Tu bym się teraz nieźle nadział.
Cholera.
Faktycznie pod mostem byli orkowie.
Co jest? Zabiłeś ich?
Tak.
Doskonale. Potrzeba nam więcej takich jak ty. Żale tej bandy niedoszłych zabójców orków zaczynają mnie już wkurzać. Masz. Z pewnością tobie przyda się bardziej niż mnie.
Mikstura lecznicza. No faktycznie, jedną miksturkę mi dał. Dobry ziomek. Dobra, gdzie może leżeć ogólnie runa? No bo nie mam runy, nie? Jeszcze się upewnię. No nie, do klanu Wilka tylko mamy. A to jest klan Młota. O, tu jest. Pięknie. No i co teraz tutaj mamy do robienia?
Niektóre problemy same się
Tunele, tunelowy bulgot, no ale to potrzebujemy tej żuwaczki. I ruda dla Ugolfa. No praktycznie wszystko z Ugolfem związane.
Gdyby to było takie łatwe.
Żuwaczki niestety nic nie wezmę i nie kupię od nikogo. Więc jedyne co mogę zrobić, to po prostu ruszyć dalej.
Ale nadal Jasne, że
Jak już tą żuwaczkę zdobędę, wtedy możemy, wiecie, myśleć dalej, nie? Dobra, ogólnie spójrzmy, jak to w ogóle sytuacja wygląda. Klan Wilka, klan Ognia i klasztor. Z klanu Młota do klanu Ognia jest taki całkiem spory kawałek z tego, co ja widzę. I później od klanu Ognia do klasztoru.
gorzej już być nie może.
Przez góry nie wiem, czy byśmy przeszli, czy nie.
Problemy same się
W każdym bądź razie w tym momencie byśmy sobie zakończyli ten odcinek króciutki, ukazujący wykonanie dwóch łatwych, przyjemnych, szybkich zadań. W kolejnym natomiast wydaje mi się, że ruszymy już do klanu Ognia. Zobaczymy, co po drodze na nas będzie tam czekać, a droga jest całkiem długa. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczyska w kolejnej części Przygód Bezimiennego.